Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dwudziestego października. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Jana Kantego, prezbitera, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Pamiętam, że kiedyś do zakrystii przyszedł pewien człowiek i chciał mi złożyć życzenia. I powiedział takie słowa: Ojcze, życzę Ci zdrowia, szczęścia i jeszcze raz pieniędzy. Chciał być śmiesznym, ale to wcale nie śmieszne. Dlatego, że bardzo często zdarza się, że ludzie utożsamiają szczęście i to, co jest zdrowe, niepopsute, z pieniędzmi, z rzeczami materialnymi. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus spotyka całkiem przypadkowego człowieka. Mowa jest o tym, że ktoś z tłumu spytał Jezusa, poprosił Go, żeby był rozjemcą w sprawach spadkowych. I tutaj jest pytanie, co jest fundamentem życia chrześcijańskiego? Według tego rozmówcy rzeczywiście pieniądze, rzeczy materialne są miernikiem szczęścia, a nawet są miernikiem wartości drugiego człowieka. Pan Jezus w tym przypadku i wielokrotnie w wielu miejscach mówi nam o tym, że niewłaściwe podejście do rzeczy materialnych może być bardzo zgubne. Kiedy patrzymy na świętego Franciszka z Asyżu, to patrzymy na niego jako człowieka bardzo ubogiego. Mówimy biedaczyna z Asyżu. Ale okazuje się, że jest coś o wiele bardziej wartościowego dla świętego Franciszka. Znawcy, z którymi rozmawiałem, powiedzieli, że oprócz ubóstwa, które było ważne dla świętego Franciszka, jeszcze ważniejsze było miłosierdzie. Dlatego, że ubóstwo dotyczy rzeczy materialnych, natomiast miłosierdzie dotyczy osoby ludzkiej. Jeśli ktoś z nas, kochani, bardzo wytrwale słucha Pana Jezusa, to bardzo szybko się przekona, że Pan Jezus wielokrotnie mówił, że miłość jest najważniejsza. Jeżeli otrzymujemy jakieś dobra materialne, to w tym celu, żeby się nimi dzielić, żeby pomagać innym. Rzeczy materialne są narzędziem do tego, że możemy zrobić coś dobrego, że możemy również siebie uświęcić. I nie jest ważne, ile masz pieniędzy. Ważne jest, jak bardzo ufasz tym pieniądzom, albo jak mało ufasz Panu Bogu. Jest takie przysłowie, pieniądze szczęścia nie dają, ale jednak bardzo wielu ludzi dąży i zabiega, żeby przez całe życie gromadzić te dobra materialne, które mogą według nich dać im szczęście. Okazuje się, że największy procent spośród ludzi, którzy odbierają sobie życie, to są ci ludzie, którzy posiadają wielkie dobra. Już wszystko w życiu przeżyli, na wszystko mogą sobie pozwolić. I zostaje w ich sercu tylko pustka, którą zaspokoić może tylko miłość. Nie wiem, czy zauważyliście, że wielu ludzi, którzy są bogaci, kiedy zrozumieją tę prawdę, że miłość jednak jest najważniejsza, a nie posiadanie, czują się bardzo samotni.
I angażują się często w rzeczy, w sprawy charytatywne, pomagają innym i w ten sposób zaspokajają tę swoją pustkę. Często człowiek przez całe swoje życie marnuje zdrowie, aby zdobyć pieniądze, a pod koniec swojego życia marnuje pieniądze, żeby odzyskać zdrowie, ale często jest już za późno. Dlatego, kochani, traktujmy rzeczy materialne jako coś, co zostało nam dane w dzierżawę, żebyśmy coś dobrego z tym zrobili, bo na tamtą stronę nic ze sobą zabrać nie możemy, tylko miłość albo nienawiść, albo brak miłości. Na zakończenie, kochani, z tej pięknej październikowej plaży przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.